Miłość i nadzieja, odcinek trzysta trzydzieści osiem, zaręczyny Sili i Kuzeya. I tak nie pozbędą się Bahar? W trzysta trzydziestym ósmym odcinku tureckiego serialu Miłość i nadzieja Sila i Kuzey oficjalnie się zaręczą, a świadkami tej romantycznej chwili będą tylko dwie osoby, Feraye, biologiczna matka Sili oraz jej mąż Bulent. Jak to możliwe, że zaręczyny pary głównych bohaterów nastąpią tak nieoczekiwanie? Czy pozbędą się Bahar, a Kuzey dostanie w końcu rozwód ze znienawidzoną żoną? Nic z tych rzeczy. Poznaj szczegóły i zobacz zdjęcia, jak Sila i Kuzey w trzysta trzydziestym ósmym odcinku Miłość i nadzieja włożą ślubne obrączki. W rezydencji panowała atmosfera radosnego, choć podszytego nerwowością wyczekiwania. Feraye, kobieta o sercu pełnym niezabliźnionych ran, krzątała się po domu z energią, której dawno u siebie nie widziała. Nie wiedziała jeszcze, o, jakże okrutny i zarazem piękny bywa los, że dziewczyna, której dziś pomagała przygotować się do zaręczyn, to krew z jej krwi. Jej zaginiona córka. Dla Feraye Sila była tylko i aż ukochaną jej pasierba, dziewczyną o dobrym sercu, która wniosła światło w mroczne życie Kuzeya. Ale w głębi duszy Feraye czuła coś więcej. Jakieś niejasne przyciąganie, instynktowną potrzebę, by chronić tę młodą kobietę, by dbać o to, aby ten dzień był perfekcyjny. Na piętrze, w jasnym pokoju gościnnym, Sila stała przed lustrem. Jej dłonie drżały, gdy gładziła materiał sukienki. Nie była to byle jaka kreacja. To była biała, długa sukienka, prosta w swej elegancji, symbolizująca niewinność i nowy początek. Materiał opływał jej smukłą sylwetkę, a delikatna koronka przy dekolcie dodawała jej szlachetności. Wyglądasz. Głos Feraye załamał się, gdy weszła do pokoju. Podeszła do Sili i spojrzała na jej odbicie w lustrze. W oczach starszej kobiety zaszkliły się łzy. Wyglądasz jak anioł, moje dziecko. Jak prawdziwy anioł, który zstąpił na ziemię, by naprawić to, co zostało zniszczone. Sila odwróciła się gwałtownie, jej wielkie, ciemne oczy były pełne emocji. Pani Feraye.
Czy to naprawdę się dzieje? Zapytała szeptem, jakby bała się, że głośniejsze słowo zburzy tę chwilę. Po tym wszystkim, co przeszliśmy? Po tych wszystkich oskarżeniach, po intrygach Bahar. Czy mam prawo do tego szczęścia? Feraye ujęła dłonie dziewczyny w swoje. Jej dotyk był ciepły, matczyny. Masz większe prawo do szczęścia niż ktokolwiek inny, kogo znam, powiedziała stanowczo. Nie pozwól, by cień Bahar padł na ten dzień. Ona jest przeszłością, nawet jeśli formalnie wciąż istnieje w dokumentach. Kuzey wybrał ciebie. Jego serce wybrało ciebie dawno temu, zanim jeszcze sam to zrozumiał. Dziś tylko pieczętujecie to, co jest zapisane w gwiazdach. Siła westchnęła głęboko, próbując uspokoić bicie serca. Sięgnęła po skromną, białą opaskę i ostrożnie wsunęła ją we włosy, które opadały miękkimi falami na jej ramiona. Boję się tylko jednego, wyznała cicho Siła. Że to sen, że zaraz się obudzę w tamtej celi, albo w momencie, gdy Kuzey patrzył na mnie z nienawiścią, wierząc w kłamstwa Bahar. Spójrz na mnie, rozkazała łagodnie Feraye, poprawiając kosmyk włosów przy policzku Sili. Ten gest był tak naturalny, tak intymny, że obie na chwilę zamarły. Przez ułamek sekundy, niewidzialna nić łącząca matkę i córkę napięła się, wibrując w powietrzu. To nie jest sen, to twoje życie, a Kuzey czeka na dole. Nie każmy mu dłużej czekać, bo ten chłopak chyba wydeptał już ścieżkę w trawie od tego chodzenia w kółko. Obie kobiety zaśmiały się cicho, a napięcie nieco zelżało. Siła wzięła głęboki oddech, chwyciła przygotowany wcześniej bukiet białych kwiatów i skinęła głową. Była gotowa. Część druga. Ogród nadziei. Tymczasem w ogrodzie, w pobliżu basenu, Kuzey przypominał lwa zamkniętego w klatce. Chodził tam i z powrotem, poprawiając mankiety swojej idealnie skrojonej koszuli. Choć w życiu zawodowym był pewnym siebie, bezwzględnym prawnikiem, który nie cofał się przed niczym, dziś czuł się jak nastolatek przed pierwszą randką. Bulent, jego ojciec, obserwował go z tarasu z lekkim uśmiechem. Widział w synu tę samą pasję, którą sam kiedyś czuł.
Widział też ból, który Kuzey nosił w sobie przez ostatnie miesiące. Małżeństwo z Bahar, które od początku było pomyłką, zmieniło się w koszmar. Kuzey wiedział już o udziale żony w wypadku Huli. Ta wiedza była jak trucizna, która ostatecznie zabiła resztki jakiejkolwiek litości, jaką mógłby mieć dla Bahar. Ale dzisiaj, dzisiaj nie chciał o tym myśleć. Dzisiaj chciał zmazać z siebie ten brud. Uspokój się, synu, powiedział Bulent, schodząc po schodkach do ogrodu. Nie ucieknie ci. Nie o to chodzi, tato, odparł Kuzey, zatrzymując się i patrząc na taflę wody w basenie. Chodzi o to, że nie wiem, czy na nią zasługuję. Po tym, jak pozwoliłem Bahar wejść w nasze życie, jak dałem się zmanipulować. Siła wycierpiała przeze mnie tak wiele, Bulent położył rękę na ramieniu syna. Miarą człowieka nie jest to, czy popełnia błędy, ale to, jak je naprawia, rzekł z powagą. Walczysz o nią. I co ważniejsze, ona walczy o ciebie. To jest miłość, Kuzey. To nie są tylko romantyczne spacery i łatwe chwile. To jest trwanie przy sobie, gdy cały świat się wali. A wy przetrwaliście trzęsienie ziemi. W tym momencie drzwi tarasowe otworzyły się. Czas nagle zwolnił. Dźwięki ptaków ucichły, szum wiatru w liściach stał się niesłyszalny. Dla Kuzeya istniała tylko ona, Siła wyszła na zewnątrz. Promienie popołudniowego słońca padły na jej białą sukienkę, sprawiając, że materiał lśnił niemal nieziemskim blaskiem. Wyglądała skromnie, a zarazem tak majestatycznie, że Kuzeyowi zaparło dech w piersiach. Jego serce, które do tej pory biło w rytmie nerwowego oczekiwania, teraz uderzyło mocno, pewnie, wypełnione falą czystej, bezgranicznej miłości. Szła w jego stronę powoli, z lekkim uśmiechem, w którym kryła się nieśmiałość i ogromna czułość. W jej oczach odbijało się niebo i twarz mężczyzny, którego kochała ponad życie. Kuzey nie mógł wydobyć z siebie słowa. Stał jak wryty, chłonąc każdy detal jej wyglądu. Biała opaska we włosach nadawała jej wygląd niewinnej dziewczynki, ale w jej spojrzeniu była mądrość kobiety, która przeszła przez piekło, by odnaleźć raj. Siła, wyszeptał w końcu, gdy stanęła naprzeciwko niego. Jego głos był chrapliwy ze wzruszenia.
Wyglądasz. Brak mi słów. Ty też nie wyglądasz najgorzej, panie prawniku, zażartowała delikatnie, próbując rozładować gęstą od emocji atmosferę, choć jej własny głos drżał. Feraye i Bulent stanęli nieco z boku, dając młodym chwilę dla siebie, ale jednocześnie będąc świadkami tej historii. Sceneria była bajkowa, starannie przystrzyżony trawnik, błękitna woda basenu i ten szczególny rodzaj ciszy, który towarzyszy najważniejszym momentom w życiu. Część trzecia. Przemowa, która płynęła z serca. Bulent odchrząknął, przywołując uwagę zebranych. To on miał poprowadzić tę nieformalną, ale jakże ważną ceremonię. Podszedł do młodej pary, trzymając w dłoniach małą, aksamitną tackę, na której leżały dwie złote obrączki. Były one połączone długą, czerwoną wstążką, tradycyjnym symbolem nierozerwalnej więzi, krwi i przeznaczenia w kulturze tureckiej. Ojciec Kuzeya spojrzał najpierw na swojego syna, potem na Silę, a na końcu jego wzrok powędrował ku Feraye. W jego słowach, które za chwilę miały paść, kryło się podsumowanie nie tylko losów młodych, ale i jego własnych życiowych lekcji. Drogie dzieci, zaczął Bulent, a jego głos był głęboki i rezonujący. Życie to nie jest prosta linia. To labirynt. Są drogi, którymi podróżujesz i lata, którymi żyjesz. Nigdy nie wiesz, czego doświadczysz ani co cię spotka za kolejnym zakrętem. Sila zacisnęła dłonie na bukiecie, czując każde słowo w głębi serca. Wiedziała o tym najlepiej. Jej droga była wyboista, pełna cierpienia, utraty i samotności. Na tych drogach jest cierpienie i szczęście, kontynuował Bulent, patrząc głęboko w oczy syna. Czasami się gubisz. Wydaje ci się, że nie ma już wyjścia, że ciemność jest zbyt gęsta. Ale wtedy, wtedy pojawia się ktoś inny. Jego ścieżka przecina się z twoją. On wskazuje ci drogę, która staje się waszą wspólną drogą. Kuzey ścisnął dłoń Sili. Pamiętał moment, w którym ją poznał. Nie wiedział wtedy, że ta krucha dziewczyna stanie się jego kompasem. Pewnego dnia myślałem, że zgubiłem się na morzu, głos Bulenta zadrżał lekko, gdy wspominał swoje własne burze życiowe. Byłem dryfującym statkiem bez steru. Ale znalazłem siebie. I wy też się odnaleźliście. Wbrew logice, wbrew przeciwnościom losu, wbrew ludziom, którzy życzyli wam źle, Feraye otarła dyskretnie łzę spływającą po policzku.
Te słowa dotykały jej równie mocno. Patrzyła na Silę i czuła dumę. Nie wiedziała, dlaczego ta dziewczyna jest jej tak bliska, ale czuła, że ich dusze są spokrewnione. Kochajcie siebie, dzieci, zakończył Bulent z uśmiechem pełnym ciepła. Życzę wam wielu wspaniałych lat i wielu cudownych podróży, w które wyruszycie już nie jako dwie osobne jednostki, ale jako jedność. Niech ta czerwona wstążka będzie symbolem tego, co was łączy. Czegoś, czego żaden sąd, żaden wyrok i żaden człowiek nie jest w stanie przeciąć, nawet jeśli przetniemy fizycznie ten materiał. Część czwarta. Więź silniejsza niż stal. Nadszedł kulminacyjny moment. Kuzey drżącymi dłońmi wziął jedną z obrączek. Spojrzał Sili w oczy z intensywnością, która sprawiła, że jej kolana stały się miękkie. Siła, powiedział, a w jego głosie brzmiała przysięga. Byłem człowiekiem, który wierzył tylko w prawo i dowody. Ale ty nauczyłaś mnie wierzyć w cuda. Nauczyłaś mnie, co to znaczy kochać bezwarunkowo. Wiem, że formalności wciąż nas trzymają w zawieszeniu. Wiem, że Bahar nie odpuści. Ale to nie ma znaczenia. Dla mnie, przed Bogiem i przed moją rodziną, jesteś moją żoną. Moją jedyną, delikatnie wsunął obrączkę na smukły palec Sili. Złoto zalśniło w słońcu, kontrastując z bielą jej sukni. Siła, ze łzami szczęścia spływającymi po policzkach, wzięła drugą obrączkę. Kuzey. Zaczęła, walcząc ze wzruszeniem. Byłeś moją nadzieją, kiedy myślałam, że nadzieja umarła. Byłeś moim domem, kiedy nie miałam gdzie pójść. Obiecuję, że będę przy tobie, bez względu na to, jak silny wiatr będzie wiał nam w oczy. Wsunęła obrączkę na palec Kuzeya. Teraz ich dłonie były połączone czerwoną wstążką, która zwisała między nimi, kołysząc się na wietrze. Byli związani, Bulent wziął nożyczki. To był symboliczny moment, przecięcie wstążki nie oznaczało rozdzielenia, lecz zatwierdzenie decyzji. Oznaczało niezależność ich nowego, wspólnego bytu, chrup. Dźwięk nożyczek był cichy, ale jego znaczenie potężne. Dwa końce wstążki opadły, ale dłonie Sili i Kuzeya pozostały splecione. Gratuluję, zawołała Feraye, podchodząc do nich z otwartymi ramionami. Ale Kuzey miał jeszcze jeden gest do wykonania. Delikatnie, z niemal nabożną czcią, ujął twarz Sili w swoje duże dłonie.
Spojrzał na nią tak, jakby chciał zapamiętać ten widok na wieczność. Powoli pochylił się i złożył na jej czole długi, czuły pocałunek. Pocałunek w czoło, Alin Opucugu. W ich kulturze to coś więcej niż namiętność. To znak najwyższego szacunku, oddania i obietnicy ochrony. Jesteś moim honorem, moim losem i moją duszą, mówił ten bezgłośny gest. Sila przymknęła powieki, chłonąc ciepło jego ust, czując się bezpieczniejsza niż kiedykolwiek w życiu. W ramionach Kuzeya świat zewnętrzny nie istniał. Nie było intryg, nie było bólu. Była tylko miłość i nadzieja. Objęli się mocno, trwając w uścisku, jakby chcieli stopić się w jedno. W tle słychać było tylko bicie ich serc i ciche gratulacje rodziców. To była chwila triumfu dobra nad złem. Część piąta. Cień, który nie znika, jednak życie, jak wspomniał Bulent, to nie tylko słońce. Gdzieś daleko stąd, w innym miejscu Stambułu, Bahar siedziała w swoim pokoju, a wściekłość trawiła ją od środka niczym ogień. Wiedziała, że traci Kuzeya. Czuła to, ale Bahar nie była kobietą, która odchodzi z godnością. Nie zgodziła się na rozwód. Każdy dokument, który prawnicy Kuzeya przesyłali, lądował w koszu lub był darty na strzępy. W jej umyśle rodził się plan. Skoro ona nie może być szczęśliwa, nikt nie będzie. Myślicie, że wygraliście? Szeptała do siebie, patrząc na swoje odbicie w lustrze z maniakalnym błyskiem w oku. Myślicie, że ta mała, niewinna Sila zajmie moje miejsce? Nigdy, dopóki noszę nazwisko Kuzeya, jestem jego żoną. Bahar wiedziała, że Kuzey odkrył prawdę o wypadku Huli. Wiedziała, że jest skończona w jego oczach. Ale to tylko czyniło ją bardziej niebezpieczną. Nie miała już nic do stracenia. A człowiek, który nie ma nic do stracenia, jest zdolny do wszystkiego. Gdy w ogrodzie rezydencji Bulenta wznoszono toasty za szczęście narzeczonych, Bahar snuła plany zemsty. Jej nienawiść była zimna i kalkulująca. Nie zamierzała się poddać. Jeśli nie może mieć miłości Kuzeya, będzie miała jego nienawiść, byle tylko wywołać w nim jakiekolwiek emocje, byle tylko nie pozwolić mu odejść do innej. Epilog odcinka. Obietnica jutr. Wróćmy jednak do ogrodu, gdzie zło jeszcze nie miało wstępu.
Słońce zaczęło chylić się ku zachodowi, malując niebo barwami purpury i złota. Sila opierała głowę na ramieniu Kuzeya, patrząc na nową obrączkę na swoim palcu. Jesteś szczęśliwa? Zapytał cicho Kuzey, gładząc ją po ramieniu. Bardziej niż kiedykolwiek, odpowiedziała, podnosząc na niego wzrok. Ale obiecaj mi coś. Wszystko, że cokolwiek zrobi Bahar, cokolwiek się wydarzy. Nie pozwolimy, by nas to zmieniło. Że nie pozwolimy, by nienawiść wdarła się do naszego świata. Kuzey spojrzał w stronę bramy, jakby wyczuwając niewidzialne zagrożenie, po czym wrócił wzrokiem do Sili. Dopóki mam cię przy sobie, Siła, nic nas nie pokona. Bahar może knuć, może kłamać, może nie dawać mi rozwodu przez lata. Ale nie zabierze mi tego, co mam w sercu. Jesteś moją żoną w każdym sensie, który ma znaczenie. Przytulił ją jeszcze mocniej, a Feraye i Bulent patrzyli na nich z tarasu, trzymając się za ręce. W tym momencie, w trzysta trzydziestym ósmym odcinku Miłość i nadzieja, miłość zwyciężyła. Był to moment wytchnienia w niekończącej się walce, piękny przystanek w podróży, o której mówił Bulent. Jednak widzowie wiedzieli, że to nie koniec. Że walka o ostateczne uwolnienie się od przeszłości dopiero wchodzi w decydującą fazę. Ale tego wieczoru, pod rozgwieżdżonym niebem Stambułu, liczyły się tylko dwa serca bijące jednym rytmem i dwie obrączki lśniące obietnicą wiecznej wierności.